Owka stała nad brzegiem jeziora Trzesieckiego, zasłuchana w panującą dookoła ciszę. Zostawiła na boku puste kobiałki, w których odnosiła zwykle złowioną rybę. Po wypłukaniu zostały jeszcze na prętach drobne przyschnięte łuski i mdły słodkawy zapach. Związała chustką swe puchowe warkocze, by nie nasiąkły wilgocią porannej mgły. I zeszła niżej, gdzie łagodna fala obmywała żółtą łachę piasku. Jej bose stopy wyciskały na gładkiej płaszczyźnie głębokie ślady, w których zbierająca się woda tworzyła maleńkie podłużne sadzawki.
Hej! O hej! O hej! Hej! O hej! O hej!
Z gęstniejącej coraz bardziej mgły wynurzył się ciemny kadłub blizborowej łodzi. Jarko szybko wyskoczył na brzeg i przy pomocy konopnej linki zacumował ją sprawnie do wbitego na brzegu kołka.
Owka, zobacz ino, co wieziem.
Widzę płocie o grubej łusce i czerwonookie wzdręgi, spłaszczone jak łopaty leszcze, zielonkawe okonie, które jeżą kłujące płetwy i biją ogonami o burty. O, a tam widać wrzecionowate, ząbkami nakrapiane szczupaki.
Blizbor żylastymi rękami zaczął wybierać co ładniejsze sztuki, wrzucając je do przyniesionych przez córkę kobiałek.
Do świątków pójdziesz, Owka, zaniesiesz, co należy.
Ja bym...
Co?
Ja bym, toć wiecie, że oni tylko brzuchy pasą. Jadła ani napitku sobie nie zmówią, chwały Bożej przy tym zapominają. Rano ani wieczorem na pacierz nie dzwonią, po co wtedy naszą pracę?
Głupiś, głupiś i gadasz od rzeczy. Nie naszych to prostych ludzi sprawa. Z woli księcia i pana tutaj siedzą, a prawo książęce, prawo święte. Idź już, Owka, idź, a pokłoń się pięknie i wracaj prędko.
Posłusznie wzięła kobiałki i wkrótce znikła za zakrętem drogi.
Wracała Owka do ojcowej zagrody. Puste kobiałki zarzuciła na plecy, chustę z głowy zdjęła, bo słonko wspięło się już wysoko i upał zaczynał dokuczać. W oddali widać było zręby szczecineckiego grodu. Nagle, tuż przed zakrętem drogi, ujrzała nieznanego człowieka. Podeszła bliżej i serce jej zamarło z przerażenia. Starzec spojrzał na nią badawczo. Był ogromnego wzrostu, potężny i barczysty. Gęsta, siwa broda okalała jego opaloną przez słońce i wichry twarz. Najdziwniejsze jednak w tej groźnej, a zarazem kamiennej twarzy były czarne jak węgiel oczy, które płonęły niesamowitym blaskiem.
Kim jesteś, dziewczyno?
Blizbora, rybaka córka, Owką mnie nazywają.
Od nich wracasz?
Zaniosłam dań, jako ojciec kazał.
Nie będziesz tam więcej nosić dań. Zginie, przepadnie dzisiejszej nocy to gniazdo nieprawości i ślad po nim tylko w ludzkich gadkach zostanie.
Owka dygotała ze strachu, chciała się zerwać, uciec jak najdalej, lecz jakaś przemożna siła trzymała ją w miejscu.
A tobie przykazuję, abyś nikomu o tym nie mówiła, dopóki się moje słowa nie spełnią. I pilnuj swego miłego, by owej godziny został w domu, inaczej nieszczęście mu grozi.
Teraz dopiero opuścił dziewczynę paraliżujący strach. Przetarła oczy i ze zdumieniem rozejrzała się wokoło. Ogromna postać starca znikła, jakby się pod ziemię zapadła.
Przyśniło mi się, czy co?
Postanowiła nikomu o tym nie wspominać i szybko pobiegła do rodzinnej wioski.
Noc nadeszła parna, niespokojna. Gwiazdy zgasły i głuchy, przeciągły grzmot przewalał się od czasu do czasu po niebie. Jakaś niewytłumaczona groza wisiała w powietrzu.
Nagle od strony jeziora dobiegł szum. Zakipiały wody i w świetle błyskawic, które rozdzierały teraz całe niebo, przerażeni rybacy ujrzeli piętrzące się zwały wody, które z hukiem toczyły się w stronę klasztoru na wzgórzu. Wkrótce szalejący żywioł pochłonął zabudowania i tylko wieża kościelna sterczała jak wyspa nad kipiącą topielą.
Kara Boża! Kara Boża! Kara Boża! Słuchajcie, słuchajcie, jak płaczą dzwony! Na śmierć, na zgubę tak płaczą! Słuchajcie, słuchajcie, jak płaczą dzwony!
Pomocy! Przybywajcie dobrzy ludzie! Ratujcie nas! Giniemy! Pomocy!
W zbitej gromadzie ludzkiej zapanowało poruszenie. Rybacy pobiegli natychmiast do swych łodzi i zepchnęli je z brzegu na głębinę. Tymczasem wyrwana ze snu owka przypomniała sobie wróżbę spotkanego w drodze starca. Opanowana trwogą wybiegła z izby i sama nawet nie wiedziała, kiedy znalazła się nad brzegiem jeziora. Niestety, przybyła za późno. Na spienionych falach kołysały się już łodzie, płynąc na ratunek zakonnikom. Na jednej z nich
O losie nieszczęsny!
ujrzała wyniosłą postać starca, który nie wiadomo jakim sposobem znalazł się wśród rybaków. Stał teraz na dziobie łodzi ze skrzyżowanymi na piersiach rękami. Błyskawice oświetlały jego siwe, rozwiane przez wiatr włosy. Za nim stał Jarko i uderzeniami wiosła pędził łódź w kierunku klasztoru.
Jarku! Jarku! Wróć! Tam śmierć!
Nadaremnie jej błagalne wołanie splatało się z jękiem dzwonów i ulatywało w przestrzeń. Dziewczyna osunęła się bezsilnie na kolana z załamanymi w rozpaczy rękami. Rybacy tymczasem dotarli już do klasztornych zabudowań. Nie znaleźli wołających o pomoc zakonników. Pochłonęły ich wzburzone fale jeziora. Postanowili wtedy dobrzy ludzie uratować płaczące dzwony. Niesłychanym wysiłkiem udało im się zdjąć je z wieży i umieścić na łodziach. Już płynęli z powrotem, gdy nagle stała się rzecz straszna. Oto jedna z łodzi obróciła się w stronę klasztoru i głos nieznanego starca zabrzmiał tak donośnie, że przewyższył siłą huk grzmotów.
Przeklęte niechaj będzie to gniazdo wiarołomne, niech zginie w nie pamięć wszystko, co w doń należy. W miejscu, gdzie stał klasztor, niech rozstąpi się niezgłębiona czeluść. Niech zapadną się w nią mury kościelne i łodzie z dzwonami, a wszystko przykryją wody jeziora.
Odtąd w każdą świętojańską noc wychodzi Owka na brzeg Trzesieckiego jeziora, klęka na ziemi i pełnym tęsknoty głosem przyzywa swego lubego.
Jarku! Jarku! Wróć!
Wówczas z głębi wód wydobywa się jęk dzwonów śpiewających smutną pieśń o niespełnionej miłości.